Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki.
Miłosz Biedrzycki. Niepostrzeżenie zrobił się sezon na pomidory. Porzuciliśmy modernistyczne mroki. Polityką tak czy tak nie zajmowaliśmy się. Ot porzucać kamolami, poganiać z zomownią. Inaczej niż tamci, co potrzebowali odbitych nerek robotników z Radomia, żeby wznieść się na wyżyny talentu. Ale cyt, dość o tym. Reklama porównawcza jest zabroniona w polskiej telewizji. Nadeszła pora pomidorów. Łagodne, liliowe zmierzchy, swobodny przepływ ciepła między czubkiem głowy i wygrzanym asfaltem, rozświetlone place pełne ludzi, przestrzeń przenikająca ciało. Jeżeli koniec świata nie nastąpił tamtego listopada, kiedy ciemność stała się gęsta i zawiesista, wygląda, że potrwa dłużej niż się wydawało. Czytał Adam Fidusiewicz. Wolne lektury kropka p l. Zostań naszym przyjacielem.
Audiobook pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolne lektury kropka p l.